Siemka Juchema. Dobra, my tu już wszystko mamy, to możemy stąd wyłazić. Poszedłeś na Weeping Willow, ale się nic nie dzieje? A co ma się dziać? Czekaj, ja mam Weeping Willow teraz? Nie mam licencji. A, muszę kliknąć tutaj, odbierz teraz. A, no to jak ty idziesz na ten Forzę, to ja idę sobie na niebieskie kraby chyba. Na Emeraldzie co mi brakuje? Szczupak pospolity. Ja nie będę wchodził. Sumik kanałowy unikat. Buffalo unikat. Was niebieski unikat, was czarny i was biały. Ale nie masz levela na niebieskie kraby chyba. 54 jest. Skalne mam całe. Delta mi dwie rybki brakują.
Falcon całe, biały łoś, 3 ryby mi brakują. Unikatowy pstrąg żółwiany, sieja. A, i dwie sieje. O, tu mam te medalowe. Coś muszę wyrzucić. Jeszcze jakąś dostałem. No gdzie ona jest? Żółwiowa blacha, nie? Szczerze? Lewa hodówka. Też by. Na kogo mi to? No to co ja dostałem? Ty, no jeszcze jedna przynęta gdzieś musi być. Medalowa obrotówka, medalowa blacha. Nie no. Pojechałem, już wróciłem. Poszło szybciej niż... Czemu misję nie chce mi się odpalić? To jest do cholery. Gro, nie denerwuj mnie.
A. Super. Czy jakaś aktualizacja przypadkiem nie weszła? Aha, to chyba sobie nie pogram. Coś czuję. Zarobiście. Nie weszła jakaś aktualizacja? Nie, nie weszła. Juchema, kupisz mi kartę graficzną? To dobrze, że dropa nie odebrałem. No nie. Dobra. To kończymy. Gra nie działa. Idę sobie Arka odpalić i mutować linki. Albo statki. O, siema Marcin. Ty, idziemy w statki grać, bo gra nie działa.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair,
No, nara, Juchema.
nowhere I swear, like an outlaw on the run.
Nie widzisz problemu. Dobra, to kończę streama, wbijaj na Discorda na max 2, ja zaraz tam wejdę.
Hold on, don't let go.